Partnerem odcinka jest Browin, bo domowe jest lepsze. Mam nadzieję, że się P H nie zmieniło od ostatniego czasu, bo to by znaczyło <laughs> niestety, że zaczyna się octować trochę ten nastaw. Ach, najpierw dezynfekcja. No nie jest klarowne to piwo, ale pachnie bardzo fajnie. Pachnie winnie i właśnie muskatowo. Tak jak chciałem, żeby pachniało, tylko że jest niestety mocno kwaśne. Dlatego przygotowałem sobie tutaj te różne rodzaje cukru. Część z tych cukrów to są cukry, których nie jedzą drożdże, no i zapewną, zapewnią nam słodycz i wzbogacą pełnię tego piwa. Fajny aromat tego piwa, ale niestety ta kwasowość jest zbyt wysoka jak dla mnie. I myślę, że dla większości osób, które by spożywały później to piwo, dlatego dodam albo ksylitolu, albo erytrolu. Mam jeszcze do wyboru glukozę, żeby dosłodzić na refermentację, cukier wanilinowy, ale to chyba raczej do ciemnych piw. Cukier trzcinowy to też raczej do ciemnych piw. I co ja tu mam jeszcze? Fruktozę. Fruktoza też w zasadzie nadawałaby się do refermentacji. Ostatnio mieliśmy P H cztery przecinek sześć, a teraz o cztery przecinek siedem. Nie no, zakładam, że to po prostu jest niedokładność tego pH metru, ale to znaczy, że przez dwa tygodnie P H się nie zmieniło. Ta kwasowość jest wyłącznie z tego moszczu winogronowego. Nie no, odrobinę czuć tego muskatowego aromatu, ale głównie to są takie zapaszki pofermentacyjne, trochę siarkowe, a w smaku raczej jest mocno wytrawne i kwaśne. Co ja tu jeszcze mam więcej? To ja akurat nie mam nic więcej napisane. <clears throat> Dobra, będę rozlewał w butelki szampanówki. Trochę z, dlatego, że mi się nie chce kapslować i butelkować tego, bo tu jest z piętnaście, dwanaście, trzynaście, z piętnaście litrów tego piwa. A w zasadzie to jest przecież wino musujące, a w zasadzie taki konglomerat piwa i wina musującego, więc do szampanówek będzie się fajnie nadawał. Mam szampanówki wolne, część z odzysku, część nowych. Mam nowe e, koreczki i koszyczki. Gdyby komuś zależało na tym, żeby zabutelkować tak jak ja, czyli w szampanówki takie piwo, to na kanale znajduje się film o tym, jak butelkować do butelek szampanówek i korkować prawdziwym korkiem z korka i korkownicą i do tego wiązanie sznurkiem, tak jak kiedyś Francuzi szampany wiązali. Link oczywiście zostawiam w opisie i na końcu tego filmu. Yy, oczywiście butelkowałem też cydr do butelek szampanówek, korkowałem plastikowym korkiem i wiązałem później sznurkiem. O tym też jest wspomniane chyba w tym filmie. Fruktozy użyję do tego, żeby yy, refermentować to piwo. I zaraz sprawdzę, czy będzie mi bardziej odpowiadał erytrol czy ksylitol, czyli cukier brzozowy w tym piwie, no i mniej więcej ile go będę dodawał. Normalnie słodzimy gdzieś około dwóch łyżeczek, taką małą szklankę dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a tu jest w takiej butelce trzy szklanki, czyli trzy razy więcej cukru powinienem dodać, żeby otrzymać mniej więcej słodycz herbaty, a herbata z cytryną to mniej więcej porównanie kwasowości tego, tego piwa z winem. Powiedzmy, że łyżeczka i tutaj też łyżeczka. O, proszę, jak się jeszcze rozpuszczone C O dwa cały czas jest. Ksylitol musiałem dużo dłużej mieszać i jeszcze zostały jakieś kawałki na dnie. A co ze smakiem? No na pewno jest lepsze z tym z dodatkiem tego cukru. Ta kwasowość nie jest taka przytłaczająca. No ale erytrolu z kolei będę musiał dodać więcej. Ponieważ nie tylko ja sam będę pił to piwo, dlatego musiałem skonsultować z moją uroczą małżonką, której bardziej smakuje, ale ja spróbuję jeszcze dosłodzić teraz tak na wydrę. Znaczy dużo więcej po prostu dorzucę tego słodzika. Kurde, no jest niestety lepsze, jak jest słodsze. No i jeszcze dosta-, dodajdzie, jeszcze do, dojdzie trochę tej kwasowości z kwasu węglowego, jak się C O dwa rozpuści tutaj. Dobra, spróbuję to dosłodzić tak, jak dosładza się herbatę. Czyli decyzja zapadła. Dwie łyżeczki pełne na cukru, dwie łyżeczki pełne cukru na dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli sześć łyżeczek na taką butlę siedemset pięćdziesiąt mililitrową. No i później jeszcze będę musiał dosłodzić cukrem Czy w zasadzie fruktozą na refermentację. Oczywiście wszystkie rzeczy, z których będę korzystał w trakcie tego filmu, będą wyszczególnione pod tym filmem. Linki znajdziecie w, w opisie właśnie. Z kalkulatora wyszło, że mam użyć dwanaście gramów surowca na refermentację, no, czyli fruktozy. W zasadzie liczyłem dla glukozy, ale, no, ale chcę użyć fruktozy, więc zakładam, że pewnie taką samą ilość będę musiał jej dodać, ale nie wiem, ile to będzie. Nie wiem, ile to będzie w takiej łyżeczce, czyli w jakiejś tam objętości, bo nie będę każdej łyżki ważył. To nie to. Cukier brzozowy, fruktoza krystaliczna. I lecimy, dwanaście gramów. Ile to będzie? No powiedzmy, że to będzie pełna płaska, taka dosyć głęboka łyżka stołowa. I tyle mniej więcej mam wsypać na, do każdej butelki, żeby mi się piwko dobrze nagazowało do czterech i pół. No ustawiłem tak jak dla niemieckiej pszenicy albo dla owocowych lambików. Buteleczki wygrzane, czas je trochę przestudzić, no i dodać obu cukrów, obu rodzajów cukru. Tradycyjny lejeczek ląduje w szyjce. No i ładujemy. Fruktoza krystaliczna. Stawię trzy butelki w ogóle niedosłodzone. Yy, tak, tak, tych jeszcze nie ruszałem. O! Gitara. Na tych, które są bez niczego, dopiszę, że są wytrawne, czyli W. Tutaj będzie E R. Później za czas jakiś nie będę pamiętał, co tutaj było. A tak, taki napis zawsze doprowadzi do tego, że będę wiedział, jaki to cukier. No bo tutaj w tych piwach część tych kwasów będzie przykrytych słodyczą. No a w tym piwie, które będzie jako wytrawne, ono nie będzie miało się, będę tylko wiedział, jak zredukowały się kwasy, bo przecież nie będą przykryte niczym. I proszę, mimo że już nie fermentuje, to jak się pieni jeszcze to piwko. Nieźle, nie? Dlatego też nie można dosładzać tego po nalaniu. Znaczy na, mógłbym nalać piwa, a dopiero później dosypywać cukier na refermentację i do dosłodzenia, no to najprawdopodobniej miałbym gejzer. A tak się trochę wygazuje. Niestety ucieknie też trochę aromatów, więc niepotrzebnie gadam zamiast nalewać. No przecież korki też muszę jakoś zdezynfekować. Łoch! Chyba muszę stół zmienić, żeby to zrobić. Generalnie piwko wygląda tak. No oczywiście jeszcze cukier nie jest rozpuszczony na dnie. No i oczywiście do tego jeszcze przyjdzie koszyczek, który zostanie tutaj zawiązany.
Gdzie jest urządzenie wspaniałe do zawiązywania. A dla tych z Państwa, którzy nie oglądali pierwszej części, to serdecznie zapraszam, bo przecież zapomniałem wspomnieć, że to piwo to generalnie jest na dzikich drożdżach z winogron. Znaczy winogronka zebrałem u siebie tutaj na winniczce i dodałem do brzeczki. No i te mikroby, które bytują na skórkach winogron, czyli to nie tylko drożdże, no ale też jakieś tam bakterie przerabiają, przerobiły już cukier z brzeczki, a teraz będą przerabiać jeszcze cukier, który jest tutaj dodany na refermentację. No i mam nadzieję, że nie przerobią mi ksylitolu gałgany, bo to już by było coś nieprzyjemnego i wtedy miałbym granaty. No ale o tym dowiemy się za dwa trzy tygodnie dopiero. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!